Setki tysięcy młodych ludzi z całego postępowego świata przyjechały do Krakowa. Jak zwykle chodzi o Trybunał. Młodzi ludzie z różnych stron globu ziemskiego zebrali się na krakowskich Błoniach, aby wyrazić sprzeciw wobec polityki reżimu kaczystowskiego, mającej na celu paraliż Trybunału Konstytucyjnego i demontaż polskiej demokracji. Tribunale, Tribunale, wołali młodzi Włosi. Demokracji, demokracji, wołali młodzi Francuzi. Petru, Petru, wołali młodzi Szwajcarzy. Na koniec wspólnie odśpiewali pieśń polskich demokratów. Ani góry wysokie, ani morza głębokie nie wstrzymają pochodu przyjaźni. Przez walczące krainy idą chłopcy, dziewczyny, idą silni, promienni, odważni. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.